Pierś.
Dobra, ja powiem coś zabawnego. Powiem surówka. Nie wiem, jakoś spoważniali się wszyscy. Nie no, biję do ciebie. To do twojej surówki.
No
No
No ale ty masz
to
wiem.
bić do hasła, a
strzeliłem, że do niego.
No, to, no nie, w
nie...
Nie no, ale pasuje to, no.
sensie do tego, że kiedyś powiedział.
No.
Powiem babcia.
Dieta. To co, Filip?
Hmm.
Co? Ej, chłopie, pomyśl sobie trochę dalej.
No, myślę.
Nie, ej, ale pomyśl sobie trochę dalej nad tym słowem. To ma sens.
No nie za bardzo.
Może w Niemczech.
Nie, ej. No, wygłosujecie nie tą osobę. Już teraz wam wiadomo.
A czekaj, Szymon, co ty powiedziałeś?
Pierś.
Pierś.
Znaczy, jest podpowiedź na pewno.
No pierś? Ale pierś?
Czy raczej to nie jest podpowiedź ta, ale no czaję o co mu, do czego tam.
Chyba, że chyba...
No ja zostaw Filipem.
Ja też.
Babcia, no jak babcia?
Nie.
<laughs>
<laughs> Babcia.
No dobra, mogę wam zaufać chyba tym razem. No chociaż...
O, super. O, nie miałem podpowiedzi, co mam
<laughs> A co ci chodziło z piersią?
<laughs> Ej, Ej, naprawdę?
Że C C jak donice, że co? O to ci chodziło, czy co?
No.
Ej, miseczka.
No miseczka.
Aha, lol!
A co było hasło? Miska?
Miska, no.
Miska, Boże, nie skumałem!
Boże, ja, ja myślałem, że pierś, pierś z kurczaka,
Ja myślę...
No,
surówka, ja myślałem, że o
Ja to...
no.
jakieś danie chodzi
Ej!
Ta, ta, właśnie wiedziałem.
i chciałem powiedzieć, dobra, babcia, że gotuje
Mm.
Ej, dobra!
jakiś obiad czy coś takiego.
Ja, ja piersi to tylko pierś kurczaka miałem w głowie, totalnie pomyślałem w ten
Aj,
No
sposób.
aj, aj, aj.
miseczka, nie?
No dobra, no teraz to ma sens.